Cześć, cześć! Przed Wami recenzja książki Kroki między nami. Napisała ją pani Ana Maya. Książkę dostałam do recenzji od wydawnictwa Czwarta Strona, a jej premiera była trzynastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego. I na początku mam dla Was cytat. Jesteś dobry, przestrzegasz zasad i postępujesz właściwie. W rezultacie masz do czynienia ze zbyt wieloma osobami łamiącymi zasady. Lepiej nauczyć się, jak nie być dobrym, a następnie wykorzystać tę wiedzę, aby uzyskać to, czego chcesz. Słuchajcie, powiem Wam, że no, coś z tego cytatu jednak jest prawdą. To była jedna z zasad Maxa, kogoś, kto był bardzo blisko związany z postacią, która nam tą historię właśnie opowiada. E, I niby nie przyjmuje się niczego w genach, tylko od jednego z rodziców, ale powiem Wam, że nasza bohaterka jest dużo bardziej podobna do jednego z nich, niż w ogóle zdaje sobie z tego sprawę, czemu zaprzecza. Niby żyje w jego cieniu, tak? Mm, no bo takie było w sumie jej życzenie. Jednak charyzmę odziedziczyła właśnie po nim. Po Maxie, którego opisuje nam od podstaw. U obu postaci nie ma czegoś takiego jak pomiędzy słowem tak a nie. Istnieją tylko i wyłącznie te dwa wyrazy. Ona jest zdecydowana, nieprzewidywalna, tajemnicza i szczera tylko dla nas. Dla reszty ludzi chce pozostać kimś, kogo się nie zaczepia, z kim się nie rozmawia i nie robi niczego, na co obecnie ona nie ma ochoty. No, nie miesza się też w interesy swojego ojca i tu będzie podpowiedziane w takiej formie ukrytej pomiędzy wierszami, dlaczego tego nie robi. To było dla mnie takie e, trochę nowe doświadczenie, gdyż nieczęsto spotykam bohatera, który swoją opowieść ukierunkowuje w stronę innej postaci. Tutaj nawet jeśli była scena dotycząca jej, to i tak koniec końców wychodziło, że no, temat jednak dotyczył właśnie jego. Taka kobieta w cieniu. To idealna pozycja, aby właśnie ten cień podkreślić i słownie, i nawet obrazowo. Wiecie, podobno jeśli człowiek wie, czego chce, to zrobi wszystko, żeby to dostać. To raczej nie jest kwestia szczęścia, horoskopu czy też dobrej gwiazdy. No jej ojciec parł do przodu. Tak, wiecie, no zwyczajnie i prosto. Co chciał, to osiągał. <clears throat> Przepraszam. Jeśli napotykał na swojej drodze przeciwności, to po prostu się z nimi mierzył. No i szedł dalej. Niczego nie omijał, nie odkładał na później i konkretnie insynuował, czego chce. To nigdy nie było kwestią jego siły, tylko powiedziałabym, że bardziej zawziętości. My od początku poznamy, co zamierzał robić, jak potrafił inwestować pieniądze, że wiecie, no, zwracały mu się podwójnie. No, co z nimi robił, gdzie zdobywał kontakty oraz jakie nielegalne interesy prowadził, wszystko zostaje tu opisane. I tutaj opowieść nie zamyka się tylko w tym kierunku. Mm. To było takie małe zaskoczenie, bo w pewnym momencie ta nasza kobieca postać spotka kogoś, kogo będzie chciała obserwować. Będzie kombinowała, jak się z nim zobaczyć, żeby też odkryć, kim jest i w ogóle dlaczego stanął na jej drodze, czemu zwraca na niego uwagę. I może nawet tego nie zauważy, ale zwolna będzie dążyła do swojego celu właśnie, tak samo jak Max. No zauroczenie będzie tu mocne i Niespieszne jednocześnie, zupełnie jak takie smakowanie najlepszej czekolady pod słońcem. I może to dziwne, bo wszystko, cokolwiek było tu ukazane, mocno mnie wciągnęło na tyle, że po prostu nie znalazłam tutaj żadnej rzeczy, która by do treści nie pasowała, która by mi się tu nie podobała. No, tytuł bardziej mi się jawił jako Szepty z ukrycia, gdzie rozwijająca się psychologia była takim składnikiem łączącym każdy z wątków. To jakby taka nauka, gdzie każdy z nas powinien nauczyć się konkretności. Tak albo nie. A czy wy potraficie postępować tylko w taki sposób? Ja przyznam się Wam, że ja postępuję tylko i wyłącznie w sposób pomiędzy i staram się właśnie prowadzić tak i nie, ale to jest bardzo trudne, kiedy już od podstaw samego dzieciństwa tych słów właśnie się za bardzo nie używało. Więc no, ciekawa jestem, jak to jest tutaj u Was. I powiem Wam, że ta książka właśnie daje bardzo do myślenia nad tym, żebyśmy się zastanowili, czy czasami warto komuś ulegać i później robić sobie jakieś z tego powodu problemy, czy po prostu warto powiedzieć nie. Szanuj moją osobistość, nie mam na to ochoty, więc się na to nie godzę. No, mega, mega mądra książka. Podejrzewam, że będzie miała same bardzo dobre opinie, chyba że znajdzie się ktoś, kto stwierdzi, że nic tu nie widzi. Nie wiem, są też takie osoby, gdzie do bardzo mądrościowych książek podchodzą pod takim względem, powiedziałabym, że trochę nawet czasami dziecięcym, gdzie im się wydaje, że och, była jakaś historia, skończyła się i koniec. Ale ja jestem właśnie taka, gdzie lubię taką, wiecie, dżu, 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 pomiędzy wierszami szukać, patrzeć i to właśnie wyhaczyłam. <laughs> Także wydaje mi się, że to jest dosyć mądra pozycja, z której po prostu warto brać przykład, jeśli tylko się ją przeczyta. A jak się ją przeczyta, to już po prostu wiadomo, myśli idą same do głowy. Czy ja tak faktycznie w życiu postępuję? Co by mi to dało? Przeczytaj, to się przekonasz. <laughs> Mega książka, bardzo mi się podoba. Dlatego bardzo Wam polecam. Buziaczki, kochani, pa pa!